No i jak emocje po konkursie Miss?
Wszystko działo się tak szybko, że ja właściwie nie zdążyłam się zorientować, że to <laughs> już. Musiałyśmy dość szybko podjąć decyzję z innymi jurorkami. Udało nam się to zrobić i wygląda na to, że ta decyzja była dość spójna, bo właściwie wyniki pokrywały się z moimi typami. Jestem bardzo szczęśliwa, bo typowałam 12 na zwyciężczynię właściwie od samego początku.
Na co pani zwracała uwagę w wyborze kobiety? Bo wiadomo, wygląd to nie wszystko.
Bardzo mi się podobało to, że te dziewczyny nie były takimi oczywistymi pięknościami, wiesz, to nie były lalki, które po prostu są wymuskane, to były naturalne, piękne, silne dziewczyny i na to najbardziej zwracałam uwagę, jak te dziewczyny przekazują tę swoją wewnętrzną siłę. I wydawało mi się od samego początku, że Anna Maria jest taką dziewczyną, która wie, czego chce, jest bardzo konkretna. Zresztą jej pasje, jej plany, wszystko to mi potwierdziły. Bardzo się cieszę i jej serdecznie gratuluję. Oby pandemia jakby też nie przeszkadzała jej teraz w realizacji tych planów związanych z tytułem.
Gdyby pani miała wziąć udział w takim konkursie, jakby <laughs> chciała go pani wykorzystać? Jakby miała stanąć na scenie i powiedzieć, jak wykorzystam tą koronę?
Wiesz co, ja brałam udział w konkursie Miss Nastolatek i było to 25 lat temu, więc już zapomniałam, jak to jest tak de facto. Ja mam jakby inne cele w życiu i ja absolutnie nie nadaję się do takich konkursów. I myślę, że tę moją szansę na scenie wykorzystuję w taki sposób, w jaki chcę, bo tworzę moje piosenki, śpiewam je. Podczas koncertów przekazuję też dużo emocji poza piosenkami. Bardzo często nawiązuję kontakt z publicznością. Po koncertach zostaję, podpisuję autografy, rozmawiam z moimi fanami. To są te sytuacje, których mi trzeba w życiu, więc taki konkurs nie jest stworzony dla mnie, mimo że 25 lat temu skusiłam się i wzięłam w nim udział.